Już od 18 lat datuje się współpraca szkoły w Turzym Polu z Najwyższą Izbą Kontroli. Wszystko to za sprawą patrona placówki pochodzącego z Turzego Pola profesora Waleriana Pańki, pierwszego po odzyskaniu niezawisłości prezesa Najwyższej Izby Kontroli. Jej dyrekcja i pracownicy każdego roku pamiętają o uczniach z podbrzozowskiej miejscowości. Nie inaczej było i w tym roku. Młodzież z Turzego Pola otrzymała mikołajkowe paczki ufundowane przez Izbę.
Mikołajem jest Najwyższa Izba Kontroli i właśnie już kolejny raz nasi uczniowie zostają obdarowani słodkościami. Jest to niezwykle przyjemne i dla mnie, że mogę przekazać im te dary, które otrzymują od Najwyższej Izby Kontroli. A z kolei Najwyższa Izba Kontroli uczy nas, że to, co nam daje, to jest bezinteresowne, to jest z wielkiej dobroci serca, z miłości, z przyjaźni i za to jesteśmy niezwykle wdzięczni. Mnie również ogromną radość sprawia, jak wręczam paczki dzieciom, a te dzieci się cieszą. A najsympatyczniejsze jest, jak te maluszki z zerówki, z pierwszej klasy ciągną te woreczki ze słodyczami i nie mogą się już doczekać. Ale muszę powiedzieć, że Najwyższa Izba Kontroli nas rozpieszcza i te dzieci już czekają, już niektóre się pytają, ciekawe, czy dostaniemy w tym roku te paczki i kolejny raz miło nam jest, że właśnie otrzymaliśmy od nich. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałam przekazać wszystkim pracownikom Najwyższej Izby Kontroli życzenia z serca płynące, dobroci, dobroci od Boga, błogosławieństwa na każdy dzień nowego 2015 roku.